Witam serdecznie. Dzisiaj w sektorze gości czołowy polski pięściarz wagi junior ciężkiej Mateusz Masternak. Cześć Mateusz.
Witam serdecznie.
Mateusz Masternak po ponadrocznej przerwie, po blisko rocznej przerwie powracasz na ring. Powiedz, jak bardzo jesteś stęskniony za boksem, za walkami zawodowymi.
Tak, przerwa była stosunkowo długa. Ostatni raz boksowałem drugiego kwietnia. Przerwa od walk, ale nie od treningów, więc najważniejsze jest, najbardziej pięściarz, zawodnik potrzebuje sparingów, bo jednak to jest ta nuta rywalizacji, emocje, ta adrenalina i tego, tego zawodnik bez tego nie może żyć, bo jednak piętnaście lat to się robi. Więc, więc w międzyczasie toczyłem sparingi, więc jakby cały czas miałem kontakt z boksem, z walką. No natomiast prawie dziesięć miesięcy już jest, jak nie walczyłem i nie ukrywam, że, że jestem sam siebie ciekawy, w tym sensie, że nie wiem, czy ten czas pozostawił jakąś rdzę na moim organizmie, na moim sposobie boksowania. Na treningach, na sparingach tego nie widać. Widać wbrew temu przeciwieństwo, bo widzę w sobie sam dużo świeżości, takiego wigoru, chęci, więc zobaczymy, jak się to przełoży na ring.
A czy jest ta rdza? Sprawdzi czwartego marca Rosjanin Aleksander Kubicz. To jest optymalny rywal w tej chwili dla ciebie na powrót po tych dziesięciu miesiącach przerwy?
Trudno mi jest powiedzieć, czy optymalny, czy nie. Na pewno na to pytanie będę mógł odpowiedzieć po pojedynku, bo teraz mogę powiedzieć, że jest idealny, jak przegram, to co wtedy powiem, <laughs> że nie był idealny. Co do wyboru rywala, nie zajmuję się tym ja. Zajmuje się tym mój trener. Trener współpracuje z, ze swoimi matchmakerami, więc trener powiedział, że z tym rywalem będziesz boksował. Tak, panie trenerze, jak pokorny uczeń będę boksował i walczymy.
No właśnie, współpracuję z matchmakerami, współpracuję z grupą Tymex Boxing Promotions. Jakie perspektywy są przed tobą w związku z dołączeniem do tej grupy, z nawiązaniem współpracy z nimi?
Yy, tak jak już mówiłem, że moja kariera i jakby najbliższa moja przyszłość jest oparta o, o trzy rzeczy. Pierwszą jest to jest telewizja Polsat, która najbardziej yy, do tej pory pokazywała wszystkie moje pojedynki i jestem jej najbardziej wdzięczny. Yy, Kolejną częścią tej współpracy jest Mariusz Grabowski i raz i tutaj w połączeniu z trenerem Gmitrukiem A G Promotion.
I kolejne pojedynki to są pojedynki zagraniczne, bo wiadomo, że ściągnąć jakąś wielką gwiazdę ringów zawodowych do Polski, to może polski budżet tego nie wytrzymać i wiadomo, że w tym kierunku też trzeba patrzeć. I tak to na razie widzę. Jestem zawodnikiem na chwilę obecną bez kontraktu, więc mamy oczywiście dane słowo lojalnościowe, że trzymamy się razem. Zobaczymy, jak to dalej wszystko wyniknie.
Ale ten kontrakt w ostatnich latach miałeś bardzo długo z Sauerland Event, z niemiecką grupą promotorską i wtedy toczyłeś walki głównie za granicą, tylko za granicą, szesnaście walk zawodowych z rzędu, bez żadnej w Polsce. Jak podsumujesz cały ten okres, kiedy byłeś pięściarzem Sauerlanda?
Myślę, że na takie, na takie głębokie podsumowanie to jeszcze jest za wcześnie. Z tego względu, że trudno mi jest powiedzieć, w jakim punkcie jestem swojej kariery. Czy najlepsze chwile są przede mną, czy są za mną. Jak yy, przede mną, to mogę powiedzieć, że to był zły okres. A jak już najlepsze chwile są za mną, no to wtedy powiem, że ten okres był najlepszy. Więc yy, w tym biznesie to jest trochę jak w związku. Są lepsze chwile i gorsze, są lepsze walki i gorsze, yy, są lepsze momenty i gorsze. Wiele można by yy, takich porównań tutaj dać.
Czyli ten związek, czyli ten związek z Sauerlandem na razie bez oceny niech pozostanie, ale jestem ciekaw, jak ty postrzegasz to, że walczyłeś głównie za granicą, tylko za granicą, bo była, było nawet R P A, była Dania, Francja, Rosja, Anglia, ciągle jakieś wyjazdy.
Na...
Nie było tak, że możesz boksować na niemieckim rynku, koncentrować się, budować tam swój wizerunek, swoją markę, rozpoznawalność również, tak jak miał na przykład Marco Huck w tym czasie, który, który był największą gwiazdą Sauerlanda, mistrzem świata. Żałujesz trochę, że, że tak to wyglądało, że byłeś wysyłany głównie na trudne wyjazdowe boje?
Żałuję, nie żałuję. Ode mnie to nie zależało przede wszystkim. I co mogę powiedzieć? No, dzięki temu, że jeździłem na te walki, to mierzyłem się z czołówką światową. Ci zawodnicy, z którymi minimalnie przegrywałem, później zostawali mistrzami świata, tak jakby Grigori Drozd czy Tony Bellew. To dzięki to doświadczenie mam. Wiem, jak wygląda boksowanie na najwyższym poziomie. Na pewno byłoby mi łatwiej układać sobie swoją sportową przyszłość w Niemczech, na galach swojego promotora i tak dalej. Ja teraz z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że bo bodajże Jak miałem lat dwadzieścia, miałem pierwszą propozycję właśnie z tej grupy, Sauerland. I wtedy jakbym podpisał kontrakt, mieszkałbym, wtedy bym się zapewne przeprowadził, więc mieszkałbym tam już od dziewięciu lat, prawie dziesięciu, więc byłbym utożsamiany z tamtym rynkiem i myślę, że mogłyby Niemcy właśnie tak prowadzić moją karierę. A ja byłem jednak takim trochę outsiderem.
A jak wyglądały twoje relacje z Marco Huckiem? Tutaj już trochę rozmawialiśmy przed nagraniem, że, że on jest bardzo dużym introwertykiem, że nie jest zbyt otwarty na ludzi. Jak to dokładnie wyglądało? Pytam, bo w mediach uchodzi za bardzo aroganckiego, buńczucznego, zbyt pewnego siebie człowieka, pięściarza.
Nie, chyba tak media trochę, trochę przesadzają. Jest, tak jak wspomniałeś, mocno zamknięty w sobie. Natomiast na, na osobę, która jest otwarty, jest sympatyczny i, i myślę, że, że nie jest arogancki i nie wynosi się zbyt wysoko. To był taki chyba jego trochę sposób na promocję swoich walk, swojego nazwiska, takiego trochę złego chłopca. Ale w rzeczywistości to chyba było jego trochę nienaturalne środowisko, bo wiem, że był moment, że przed sparing na przykład wszedł na salę i no, nie powiedział ni cześć, ni nic, ni się znamy, ni się widzimy. Ale jak już te sparingi trwały sześć osiem rund i nie zawsze, nie zawsze te sparingi były po jego myśli, no to później wchodząc na salę nagle przypominał sobie, że wypadałoby się przywitać i, i jakby było widać, że zyskałem jego szacunek.
Ta porażka z Głowackim trochę go nauczyła pokory, czy, czy nie bardzo, twoim zdaniem?
Od, od porażki z Głowackim nie miałem z nim kontaktu, bo on już wtedy nie pracował z trenerem Uli Wegnerem. Zmienił środowisko. Na pewno z, jakby podpisując kontrakt z Kliczko, Marco Huck zmienił w ogóle swój wizerunek i teraz to nie jest krzyczenie, że jestem najlepszy i zrobię komuś krzywdę i że ten ktoś może mi torbę nosić, a bardziej idą w kierunku reklamy, akcje charytatywne, pomoc i w ten sposób próbują naprawić trochę Marco i myślę, że to jest chyba lepsza droga dla niego.